Pewnego razu, gdy tłum cisnął się do Jezusa, aby słuchać Słowa Bożego, a on stał nad jeziorem Genezaret, zobaczył dwie łodzie stojące przy brzegu. Rybacy zaś wyszli z nich i płukali sieci. Wszedłszy do jednej łodzi, która należała do Szymona, poprosił go, żeby nieco odbił od brzegu. Potem usiadł i z łodzi nauczał tłumy. Gdy przestał mówić, rzekł do Szymona: wypłyń na głębie i zarzućcie sieci na połów. A Szymon odpowiedział: Mistrzu, całą noc pracowaliśmy i nic nie ułowiliśmy, lecz na twoje słowo zarzucę sieci. Skoro to uczynili, zagarnęli tak wielkie mnóstwo ryb, że sieci ich zaczynały się rwać. Skinęli więc na współtowarzyszy w drugiej łodzi, żeby im przyszli z pomocą. Ci podpłynęli i napełnili obie łodzie, tak że się prawie zanurzały. Widząc to, Szymon Piotr przypadł Jezusowi do kolan i rzekł: Wyjdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiek grzeszny. Jego bowiem i wszystkich jego towarzyszy w zdumienie wprawił połów ryb, jakiego dokonali, jak również Jakuba i Jana, synów Zebedeusza, którzy byli wspólnikami Szymona. A Jezus rzekł do Szymona: Nie bój się, odtąd ludzi będziesz łowił. I wciągnąwszy łodzie na ląd, zostawili wszystko i poszli za nim. Oto słowo Pańskie. Spróbujmy dzisiaj w kontekście dwóch czytań zrozumieć, co łączy wyznanie świętego Pawła z wyznaniem świętego Piotra. Paweł mówi o sobie: lecz za łaską Boga jestem tym, czym jestem, a dana mi łaska Jego nie okazała się daremna. Przeciwnie, pracowałem więcej od nich wszystkich, nie ja co prawda, lecz łaska Boża ze mną. Lecz za łaską Boga jestem tym, czym jestem. Z kolei słyszymy, że Szymon Piotr przypadł Jezusowi do kolan i rzekł: wyjdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiekiem grzesznym. Wydaje mi się, że oba te wyznania łączy jedna kwestia, którą moglibyśmy nazwać poczuciem własnej wartości.
Tutaj istnieje pewien paradoks, bo jak słyszycie, poczucie własnej wartości nie jest kwestią opcjonalną. Nie można nie chcieć go mieć. Jeśli się go ma za mało, to nie jest się pokornym, tylko zakompleksionym. Na dodatek, mówiąc poczucie własnej wartości, nie mówimy to sobie dałem, tylko to mam od innych. I kiedy patrzymy na wyznanie Pawła i patrzymy na wyznanie Piotra, to obaj nam mówią coś o tym poczuciu własnej wartości. Po pierwsze mówią, że to jest coś, co ma dwie strony. To jest samoocena i to jest wiara w siebie. Samoocena to po prostu nic innego jak opinia na temat własnej wartości. I Paweł mówi o sobie: jestem poronionym płodem. Piotr mówi o sobie: jestem człowiekiem grzesznym. Druga strona tego samego medalu, którą nazywamy poczuciem własnej wartości, to wiara w siebie, a więc opinia na temat własnych kompetencji w danej dziedzinie. I z kolei Paweł mówi o sobie: przeciwnie, pracowałem więcej od nich wszystkich, nie ja co prawda, lecz łaska Boża ze mną. A Piotr mówi: Mistrzu, całą noc pracowaliśmy i nic nie ułowiliśmy, lecz na Twoje słowo zarzucę sieci. Obaj mówią nam coś, co jest bardzo ważne także dla nas. Kiedy słyszymy te słowa Pawła, który do Koryntian mówi je o sobie, to przez to, że się określa jako ów poroniony płód, daje nam wskazówkę, jak trzeba rozumieć jego słowa, bo nie chodzi o to, że on się publicznie przechwala. On się nie chwali, ani nie domaga się od Koryntian kanonizacji za życia. On nawet nie mówi, że jest dumny z siebie, tylko chce podkreślić, jak wdzięczny jest Bogu.
Ale cóż może to oznaczać ów płód poroniony dla poczucia własnej wartości? Myślę, że Paweł Koryntianom, a dzisiaj nam, podsuwa wskazówkę, żebyśmy nie myśleli, myśląc o tym, jak oceniamy i patrzymy na siebie, że to ma oznaczać ni mniej, ni więcej jak takie wyznanie, jakiego Boże mnie stworzyłeś, takiego mnie masz. Więc nie miej pretensji. Jakiego mnie Boże stworzyłeś, takiego mnie masz i taki jestem. Paweł mówi, że jest płodem poronionym, ale nie wyrzuca Bogu tego, że jest taki, jaki jest, bo taki przez niego został stworzony. Mówiąc nawet dzisiejszym językiem i bardziej radykalnie, nie mówi, że jest taki, jaki jest, bo miał nieudane dzieciństwo. Chyba chce nam powiedzieć, mówiąc o sobie to do Koryntian, że nie damy zmienić swojej przeszłości, bo ona nas ulepiła takimi, jakimi jesteśmy. I nie o to chodzi, żeby na wszelki sposób próbować ją zmienić, tylko żeby się z niej czegoś nauczyć i starać się żyć inaczej. Bo swój sukces, czyli to, co można byłoby nazwać opinią na temat własnych kompetencji, czyli wiarą w siebie, musimy oceniać zakresem wewnętrznej wolności, jaką mamy. I jeśli tak do tego podejdziemy, to Paweł mówi teraz nam coś o poczuciu naszej własnej chrześcijańskiej wartości w sposób, o jaki często zapominamy. Że świętość to nie bezbłędność czy perfekcyjność, ale zdolność przyjmowania swoich własnych ograniczeń w perspektywie dobrej nowiny. To wzrastanie w takiej ewangelicznej logice, którą on w liście do Filipian, mówiąc o sobie, wyraża bardzo krótko. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Ale żeby to zrozumieć, to przyjąć i w to uwierzyć, musimy właśnie popatrzeć na świętego Piotra, bo ten Zrobił wbrew logice na słowo Pana wszystko. Nikt w ciągu dnia nie łowi ryb. To jest skazane na porażkę. Ryby łowi się w nocy, bo pływają tuż pod powierzchnią. A on usłyszał, że po całym trudzie swojej nocnej pracy, w której się narobił z przyjaciółmi, jak słyszymy, nie był sam i nic nie łowił, ma teraz na oczach wszystkich w dzień wypłynąć i zrobić z siebie idiotę. Nie tylko, że ma wypłynąć, ale Jezus jeszcze mu podaje konkretną wskazówkę. Wypłyń na głębie i zarzuć sieć. To jezioro ma czterdzieści trzy metry głębokości. Sieci, jakimi rybacy w Galilei za czasów Jezusa dysponowali, miały maksymalnie półtora metra. I on z tą krótką siecią na tą głębinę miał wypłynąć. Wszystko miał zrobić wbrew logice, wbrew swoim kompetencjom, wbrew swojemu doświadczeniu. Na dodatek słyszymy, że on tu był autorytetem dla pozostałych. Można byłoby powiedzieć szefem kompanii łowieckiej. I on słyszy, że ma to zrobić. I mówi wprost, zrobię to tylko na twoje słowo. Wcale nie będąc przekonany, że coś się zmieni. Ale zmienia się. I to tak radykalnie, że słyszymy, choć to jest wersja troszkę złagodzona w tym polskim tłumaczeniu, że pada mu do kolan i mówi: wyjdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiek grzeszny. Pada do kolan to jest za mało powiedziane. W oryginale jest, że całuje mu stopy. Jezus siedział na tej łódce. Piotr, jak wszedł, mógł się tylko zgiąć, żeby być u jego kolan. Ale on pada mu do stóp i je całuje. Bo tam się dzieje coś więcej niż ty się znasz na rzeczy, a ja byłem niedowiarkiem. Tam się dzieje coś, co dzieje się w życiu każdego z nas. Mówiąc najprościej, my po Edenie nosimy taki bazowy lęk, że Bóg nas osądzi. Że cała nasza przygoda z Bogiem sprowadza się tylko do tego. Bóg cię osądzi, pamiętaj o tym.
I Piotr odpowiada na ten lęk, który nosi w swoim sercu tym, że pada do kolan Jezusa i całuje mu stopy i mówi mu: odejdź ode mnie, bo cokolwiek ja jestem w stanie ukryć przed innymi, a nawet przed sobą, przed Tobą jestem przeźroczysty. Ty wiesz, że ja jestem grzesznikiem. Ale my wiemy, jak to się kończy. Ponieważ w odpowiedzi na ten bazowy lęk Piotra i każdego z nas, Bóg cię osądzi. Jezus mu mówi: Bóg cię kocha. Wstań, Piotrze. Wstań, Piotrze. Wstań. I kiedy słyszymy dzisiaj te dwa wyznania o dwóch różnych doświadczeniach poczucia własnej wartości, w kontekście zupełnie dwóch różnych doświadczeń. Piotr miał do czynienia w fizyczny sposób z Jezusem. Paweł najprawdopodobniej nigdy nie widział go na oczy, w sensie fizycznym. Nigdy go nie dotknął, nigdy z nim nie rozmawiał, jak się rozmawia między ludźmi. Ale to, co dzisiejsze czytanie Ewangelia nam przekazują, to to, że Ewangelia jako dobra nowina oferuje nam coś więcej niż kodeks moralny. Kodeks moralny porządnego człowieka. Taka chrześcijańska samoocena i wiara w siebie oparta na tym, że spełniamy przykazania. Wyznanie Piotra i wyznanie Pawła mówią nam, że ona proponuje znacznie, a to znacznie więcej. Bo ona proponuje przemianę samej ludzkiej osoby, przemianę, możliwą przemianę każdego z nas. Mimo to większość z nas nie ma o tym pojęcia, bo my nie wierzymy, kim my się możemy stać dzięki łasce. Jaki potencjał kryje się w ludzkiej naturze odkupionej przez Chrystusa. My w najlepszym wypadku sprowadzamy właśnie to wszystko jedynie do tych, do tego konstruktu poczucia własnej wartości opartej na samoocenie i wierze w siebie. A Paweł i Piotr mówią, gdyby tą, to własne poczucie wartości mieli oprzeć tylko na tym, to jeden mówi, jestem poronionym płodem, nie jestem tam, gdzie powinienem być taki, jaki powinienem być, a drugi mówi wprost, jestem grzesznikiem, odejdź ode mnie.
Nam się wydaje, że Ewangelia oczekuje od nas po prostu bycia porządnym człowiekiem. Dlatego tak intensywnie nosimy w sobie ten lęk, że Bóg nas osądzi. Ewangelia jest dla nas propozycją rewolucyjnej zmiany opartej o łaskę, z której dopiero wynika poczucie własnej wartości i kompetencji. To jest ta kolejność. I żeby to wszystko spuentować, to na koniec przeczytam wam urywek listu pewnego średniowiecznego dominikanina Henryka Bitterfield do naszej polskiej królowej Jadwigi. Gdy my przychodzimy do Jezusa, to w poczuciu własnego grzechu chcielibyśmy Go całować w stopy. Ale kiedy chcemy się pochylić Jezusowi do nóg, On mówi: całuj mnie w usta, nie całuj mnie po stopach. Całuj mnie w usta, nie całuj mnie po stopach. Wstań, bo jesteś tego wart w moich oczach. Wstań. Ja chcę uczynić cię równym sobie. Właśnie o to chodzi, że nasze chrześcijańskie poczucie własnej wartości i wynikających stąd różnych potem kompetencji powinno czerpać z tego. Ja chcę cię uczynić równym sobie. Wstań. Ja wiem, że jesteś grzesznikiem. Wstań. I Piotr to odkrył, bo w tej Ewangelii, jak słyszymy, przeszedł od doświadczenia nauczyciela do doświadczenia Pana czy Mistrza. I właśnie chodzi o to, żebyśmy tak jak Paweł i Piotr, obojętnie jakie mamy za sobą życie i co w tym życiu nas kształtowało, potrafili wstać, a nie usprawiedliwiali się, jakiego Boże mnie stworzyłeś, takiego mnie masz, takie miałem, a nie inne dzieciństwo, więc w najlepszym wypadku padnę Ci do stóp i będę całował Twoje stopy, bo wiem, że jestem grzesznikiem. Odwróć ode mnie wzrok, zajmij się innymi. Przynajmniej będę miał święty spokój.
On ciągle mówi: wstań, bo chcę cię mieć równym. Więc jeśli narzekamy na poczucie braku własnej wartości, to tylko dlatego, że szukamy go nie tam, gdzie go znajdziemy. Jest wiele ludzkich czynników, od których to poczucie naszej ludzkiej własnej wartości jest uzależnione i jest wiele ludzkich czynników, które go nam także odbiera. Ale jeśli jak Paweł i Piotr popatrzymy nie na siebie, tylko na Niego, to On nas prosi, żebyśmy nie patrzyli w ziemię i w Jego stopy, tylko żebyśmy popatrzyli w Jego oczy. I to spojrzenie nas zmienia i to spojrzenie nas zmieni. Nie raz, tylko raz, a dobrze. A teraz wspólnie wyznajmy nasze